Cześć, ja jestem Oliwier. Dzisiaj ja mam Lego Toy Story cztery. To mamy, to jest samochód playset. I nie mam nawet taki ludzik. I mamy tylko jedno taki film. Ale to jest następny film i będzie samochód i nowy ludzik i jakieś małe soldiery. To co, budujemy? I chcę wam powiedzieć ten numer. dziesięć, nie, jeden, zero, siedem, sześć, sześć. To otwieramy. Hmm. Ten ludzik się nazywa Woody. No już pamiętam. Już sypujemy. Wow. Już nie ma klocki albo tak. Tylko mamy dwa paczki i to koniec. I mała książka. Myślał, myślałem, to będzie jeszcze duża książka i jeszcze trochę jak trzy paczki albo cztery. Ale są tylko dwa. I mamy, mamy, to się spadło. Jakoś to nie jest zbudowane, ale to tak, tak było. I ta książka jest taka mała, to ja nawet nie myślałem, to jest wielka trochę. Buduję i potem wracam. Pa! Skończyłem! To jakoś, jakoś jeden ludzik upadł. To mamy jakieś małe pudła. Mamy yellow, yellow, czerwony, czerwony, blue i green. I mamy jeszcze małe soldiery. Są cztery. I oni są też green. I mamy taki mały są. I mamy takie rzeczy na samochodzie, jak to się stało, albo no. I mamy samochód. To ma jakieś, tu mamy jakiś, to, to robi ich szybko i wszystko jest kolorowe i mamy oka i mamy jeszcze twarz, to jest, to jest jego buzia. Wiecie, co jest fajne? To czy nie ma naklejek.
To, to nie jest naklejka. To nie jest naklejka i ta też jest naklejka. I jeszcze te oki nie są naklejki. I teraz po- wam pokażę ludzika. Ups. To on ma brązową czapkę i ma fajny kostium. I jego spodnie są blue i brown. Jeszcze mam jakiś kontrol. Nie wiem, czy to jest kontrol albo jakiś dron ma. O, może jego to... Patrzcie. Chyba to kontroluje jego samochód. To jakoś nie wiem. To patrzcie. Ma tu czerwone i ma tu czerwone na samochodzie. To chyba to kontroluje samochód. Wiecie, co jest bardzo fajne? To czapka ma włosy. I ma dwa twarze. Taka i jeszcze taką. Mi się podoba ten samochód i, i ten spoiler, to jest spoiler, no. I tu mam jakiś engine, tu jest tu. I to mi też się podoba. I jeszcze ten kontrol się mi podoba. I ta czapka włosami. Jak wam się podoba, dajcie mi like. Już kończę. Pa, pa!